Powiem Wam, że w domku fajnie, ciepło, tak? Na dworze niby słonecznie, ale jednak mroźno, mroźno, więc spacer był krótki, zwięzły i na temat. Ale udało się nam co nieco przygotować. I co jeszcze? A, chciałam się z Wami podzielić pewnym zdaniem, na które ostatnio wpadłam, że nie ma czegoś takiego jak zła pogoda, są tylko źle ubrani ludzie i ciężko się z tym ogólnie nie zgodzić. Zachciało mi się znowu tych batoników. Wstawiłam Wam w ogóle na YouTube'a rolkę, jak je szybko wykonać. I tak, w sumie brakowało nam tylko czekolady. Czekoladę kupiliśmy i chwila, moment i w sumie zaraz będą gotowe. A dzisiaj mamy taki obiad. Ziemniaczki, jajko, troszkę zieleninki. I jest pysznie. Super! U nas dzień jak co dzień, czyli bawimy się, chociaż wyjątkowo nie na dole, a w pokoju dziewczyn. Plan był taki, że mają tutaj posprzątać, a wydaje mi się, że jest jeszcze większy bałagan niż był. No ale dobra. I z Daluchą układamy puzelki. A wcześniej był serwowany obiad i deser. A co pierzesz?
Właśnie o tym, ja myślałam z Blanka, ale ja jakieś rzeczy.
Jakieś rzeczy pierzesz?
No.
Jeszcze raz wstaw.
Czekaj. Hello. Zobaczcie, jak te pierze.
No
Tam nie i se pierze to mamo.
Tak? No pierze się, buty się chyba piorą.
Chyba już.
Chyba już?
No chyba jestem już
Ekstra. Zasiadłam sobie w końcu do listy zakupów. Tutaj tak powolutku sobie uzupełniam potrzebne rzeczy. Ale co chciałam Wam powiedzieć? Mój mąż wyszedł z taką propozycją, jak rozmawialiśmy o obiadach na najbliższy czas, że fajnie by było sobie robić takie tygodnie, typu tydzień włoski, tydzień meksykański, indyjski i tak dalej, i tak dalej. Więc wyciągnęłam tą książkę z Biedronki Czas na Włochy. Ona jest przepięknie wydana. Zaraz przyjdę! I pomyślałam, że w sumie fajnie by było zerknąć, co tutaj ciekawego można zrobić. Jakoś tak mnie, no Włochy najbardziej kojarzą się, wiadomo, z Z czym? Z makaronem. Ale no widziałam, że jest też kilka innych opcji. Właśnie jakieś tam ryby, kurczak, no makarony, no to wiecie, podstawa podstawy. Ale też właśnie jakieś naleśniki z tuńczykiem. W sumie, kurczę, nigdy sama bym nie wpadła na takie połączenie. Więc może coś z tego udałoby się nawet wybrać. W sumie makarony smaczna rzecz. Wiadomo, że nie trzeba ich jeść dzień w dzień. No ale jest coś i z ziemniakami, jest właśnie tarta. Bardzo lubię takie wytrawne tarty na obiad. Więc chyba coś bym tutaj znalazła. Teraz popatrzę, posprawdzam sobie oczywiście listy zakupów, bo to jest też ważne, żeby jakieś takie te składniki nie były mocno ekskluzywne, może w ten sposób. I chyba jakoś damy radę. Fajnie, zawsze będzie można po prostu poznać jakieś nowe smaki. Powiem Wam, że coś długa ta niedziela. Mogłoby się wydawać, że jest już godzina gdzieś 15, to nawet nie ma 13. Ale nie wiem, być może tak mi się wydaje, bo kurczę, no u nas dzisiaj tak robota idzie całkiem do przodu. My z dziewczynami zjadłyśmy już sobie zupę, dziewczyny się pobawiły, my się razem, tak jak widzieliście, pobawiłyśmy na górze. Pranie się robi, zmywarka opróżniona, częściowo załadowana od nowa, wiadomo. I w ogóle Kuba wpadł tam na górę i zrobił przemeblowanie, odmalował troszeczkę, odświeżył tam u dziewczyn i pokój wygląda zupełnie, zupełnie, zupełnie inaczej. Jeszcze jak tam się, wiecie, wprowadzi jakiś taki porządek, to będzie super. A ten porządek na pewno łatwiej będzie zaprowadzić, kiedy w końcu powysyłam rzeczy, które nam zalegają, ale myślę, że w końcu w tygodniu się za to wezmę. Zapiszę sobie zaraz w kalendarzu, że muszę zrobić to, to, to i to. I w tym tygodniu muszę to ogarnąć koniecznie, bo też mam coś dla Puszka, coś tam mam dla Pauliny, coś tam mam dla innych, właśnie jakieś takie książki, które leżą na biurku i straszą, więc w tygodniu działam w końcu z tym. Ja dzisiaj mam dzień na LGS-y. Spróbuję obejrzeć ze 2-3 vlogi, bo tak nie oglądam regularnie, tylko raczej jak mnie najdzie, to wtedy tak wiecie, hurtowo leci.
My odkrywamy nową grę, która przyszła do nas na święta od Magdy. Dziękujemy. Chwilkę poleżała, ale ja też nie lubię odpakowywać wszystkiego naraz, bo wtedy wiecie, jest wszystko, ale dziewczyny niczym się nie bawią. Więc skoro mają już obcykane i puzzle, i czuczu, no to stwierdziłam, że pora na coś nowego. Bardzo fajna zabawa, tak żeby ćwiczyć oczywiście nazwy zwierzątek, ale też żeby uczyć się, gdzie zwierzątka mieszkają. Cześć, dzień dobry, poniedziałek, 8 rano, a my jedziemy gdzie? Oczywiście do Kaufa na wielkie, dzikie, szalone zakupy. Potem jeszcze wskoczę szybko do Rossmanna. Pytałam Lili, bo Lili z nami nie ma, Lila jest w przedszkolu oczywiście. Czy ma jakieś życzenia, czy czegoś jej potrzeba. Powiedziała, że chce parówę i ketchup. Najlepsze połączenie. Więc oczywiście mama jej to kupi. A przy okazji parę drobiazgów w postaci gumeczek, spineczek, bo to wiecznie ginie. I do tego zestawu jeszcze dokupimy chyba jakąś taką szkatułeczkę, żeby po prostu spinki i gumeczki trafiały do jednego miejsca. To co, my już wróciliśmy do domu, więc szybki food haul pewnie Wam strzelę. W sumie mam też jakieś drobiazgi niejedzeniowe i od razu porozkładamy to do półek, szafek, lodówek, tam gdzie ma trafić. I co? Co jeszcze miałam Wam powiedzieć? Zamówiłam w końcu, dosyć późno, ale chyba dotrze na czas, strój dla Lilsonowicza, bo ma w piątek bal przybierańców, więc pytaliśmy, za kogo chciałaby się przebrać. Powiedziała, że za Elzę, więc oczywiście mama znalazła jej sukienkę Elzy. No dobra, jednak najpierw wjedzie kawcia. Co kupiliśmy? Ogólnie to nie jest wszystko, ale wiecie, już tam jakieś brakujące szczegóły można zawsze kupić w Biedronce, tym bardziej, że niektóre rzeczy w Biedronce są tańsze. Mamy tak, ogór, mamy oczywiście jakieś tam mięsa, wędliny i tak dalej. Czekoladkę Oreo musiałam sobie kupić. Krokiety. Tak pomyślałam, że kurczę, nawet na jutro, czy tam na kolację, będzie spoko opcja, coś takiego na szybko. Aromat waniliowy będzie mi potrzebny do deseru. Była promka na te mleczka, napoje. No ja to nazywam mlekiem.
Kuba chciał jakąś tam kiełbaskę, mamy parówki, bo Lila sobie zażyczyła parówy, są cytrynki, dużo czosnku, jakieś takie coś włoskiego. Cukier wanilinowy, delicje, zmywaczki, papier, od razu hurtowo, saszety, jakieś takie przyprawy, cukierki. I powiem Wam szczerze, że ja te cukierki po prostu pamiętam od dzieciaka, zawsze jak były urodziny i przynosiło się do szkoły cukierki, to ja najczęściej miałam właśnie te, więc to są cukierki urodzinowe. Soczki. Oczywiście pomidory w puszce, to jest u nas taka podstawa podstawy, ale wzięłam też coś innego. Wzięłam ciecierzycę, cieciorkę, coś takiego. Mleko zwykłe dla dziewczyn, bułeczka, makaron z psi papu, rzodkiewa, bardzo ładna, duża. I tu mamy jeszcze kiwi. Co pani jadła?
Ciociu?
Ciuciu? Tu mamy jeszcze drugą część zakupów, jakieś takie cukierasy kawowe, to trzeba będzie schować, żeby dziewczyny nie wzięły. Makaronitki, pieczarki. Tak wczoraj przeglądałam przepisy i w sumie zrobiłabym krem z pieczarek. Kukurydza taka mała, Nutella. Ostatnio tak za mną chodziła Nutella i stwierdziłam, dobra, wezmę do jakichś tam naleśników, do goferków, będzie jak znalazł. Tu Kuba jakiś taki wynalazek sobie wziął.
Bye.
Łosoś, płatki, ogórki kiszone, marchewka, cukinia, mąka, chleb, dżemik, pomidorki. Miał być ogólnie w zamyśle krem z pomidorów, ale doszłam do wniosku, że te pomidory w sumie nie smakują jeszcze zbyt pomidorowo, więc odpuszczam. Tutaj mam jeszcze taką magiczną torbę z Pepco i tak, zauważyłam kubki. Ogólnie najpierw wypatrzyłam inny, taki zwykły kubeczek z Bazem Astralem i z Majkiem Wazowskim. To są jedne z naszych ulubionych postaci z bajek, a potem wypatrzyłam taką ze słomką. Dziewczyny czasem lubią ze słomką, więc wydaje mi się, że to rozwiązanie po prostu będzie wygodniejsze, szczególnie dla Daluśki. Tu jeszcze też będzie Majek Wazowski, po prostu będzie szałciał dzikie węże. Witaminki jeszcze oczywiście. Ja zwykle kupuję w Rossmannie, mam wrażenie, że jest najtaniej. Pieczątki, ostatnia zabawa pieczątkami zrobiła wielką furorę. I tak, wzięłam trochę ozdób do włosów. Właśnie takie spineczki, tu widzę szczoteczkę dalusiową. Tu mam troszkę drobiazgów dla siebie, ale też dla Was, bo dobrze by było zrobić kolejne losowanko.
Jeszcze jedna saszeta. Tu mam jeszcze takie spineczki. Musimy jeszcze kupić szkatułkę, żeby to wszystko po prostu było w jednym miejscu. Witaminki. O, to muszę pokazać Kubie. Spodoba mu się, tak obstawiam.
Oka.
Zobacz.
Ekstra. No ekstra. Znaczy bardziej się spodoba naszej córce. Elegancko.
No i co, gumeczki raz. Tata, zobacz od razu gumeczki. Tata jest tutaj u nas naczelnym fryzjerem.
O!
Takie, takie.
Te będą fajne. Nie, te będą lepsze.
Tu wzięłam skarpetki. Tu też wzięłam skarpetki. Nie wiem, no te skarpetki jakoś tak się gubią. Wzięłam gacie dla siebie, to nie będę Wam gaci pokazywać. O, jeszcze rajstopki dokupiłam, bo to też taka dosyć potrzebna rzecz. Kremik do rąk, ale to nie dla mnie. Tylko do paczuszki. O, to jest dla mnie. Wiecie co, już jakoś tak nie mogę z tym podkładem z tego Bourjois. No coś się nie lubimy, więc na promocji złapałam mojego starego ulubieńca, czyli Maybelline Affinitone. On jest taki dosyć rzadki, taki przeciekający wręcz przez palce, ale ja się z nim bardzo lubiłam. On ładnie wyglądał na cerze, więc stwierdziłam, dobra, bierę. No i jest pusto. Szykuję w końcu też paczki do wysyłki. Na razie mam uszykowane dwie, w zasadzie półtorej. Tutaj jeszcze coś dorzucę. Do drugiej też muszę parę rzeczy tam podokładać jeszcze i zostanie mi trzecia. Stwierdziłam, że trochę sobie dogodzę. Kupiłam sobie o takiego kwiatuszka cebulki. Nie pamiętam szczerze mówiąc, co to jest, ale mam nadzieję, że pięknie urośnie. No, my wróciłyśmy, Lila odebrana. Ja chyba sobie jeszcze przekąszę jakąś kanapkę, bo tak mam chętkę na coś. I tak, dziewczynki się bawią nowymi stempelkami, więc fajnie. Zobaczymy, jak długo będą w stanie się nimi zająć, no ale mam nadzieję, że chociaż te pół godziny tak będzie w miarę spoko. Wieczorową porą trochę nadganiam z robotą. Ściągnęłam pranie, wywiesiłam pranie, a teraz idę jeść. Dzisiaj w sumie przez to, że pojechaliśmy na zakupy tak z samego rana, żeby potem jeszcze właśnie mieć chwilkę, póki Kuba nie wyjdzie do pracy, to tak, to nie jedliśmy śniadania i tak zawsze jak nie zjem śniadania, albo w ogóle jak ominę jakiś taki posiłek, ten główny, to potem czuję się taka głodna. Tak wiecie, tak jakby organizm dawał mi znać, że no hello, tego jednego posiłku nie było. I mimo, że ja na przykład, no dobra, nie zjadłam śniadania, zjadłam troszeczkę większy obiad, to i tak potem za półtorej godziny gdzieś czułam, że No to trzeba jeszcze uzupełnić właśnie tą śniadaniową porcję. Teraz idę sobie zrobić kolację. I w sumie kolacja to będzie takie zużywanie resztek, ale bardzo smaczne zużywanie resztek. Więc tak, to moje zużywanie resztek to będzie jajko, takie sadzone. Zostały mi dwa, tak jak widać. Zjemy jajka i kurczę jedzenia nie będzie. Zawsze się tak śmieję. Nie ma jajek, nie ma jedzenia. Mam tutaj jeszcze troszkę kiełbaski, więc chyba zrobię sobie bułeczkę do tego. Mamy taką fajną serową bułeczkę. I mam tutaj jeszcze trochę zieleninki, więc sos balsamico uwielbiam. I będę miała naprawdę konkret kolację. Pewnie nie jedna osoba stwierdzi, że porcja jak dla faceta pracującego w kopalni. Ale jeszcze spać nie idę. Czuję się głodna i uważam, że takie jedzenie jest jak najbardziej spoko w dużych ilościach, bo to jest jednak takie... Pokusiłabym się, kurczę, o stwierdzenie, że zdrowe jedzenie, chociaż pewnie nie jedna osoba się doczepi, że gdzie zdrowe, skoro smażone, skoro jakaś taka wędlina paczkowana. Ale wydaje mi się, że to nie jest syfiaste, o, w ten sposób, bo mogłabym, wiecie, równie dobrze napchać się czekolady albo delicji, które w sumie posiadam. No a zamiast tego wybieram jajka i roszponkę. I jeszcze tak Wam powiem, że czasem mam wrażenie, że kwestia jedzenia wywołuje tak masę skrajnych emocji. Gdzie ja ostatnio? Ktoś tam napoczął jakiś wpis w ogóle nie odnośnie jedzenia, tylko odnośnie chyba kwestii zarobków, z tego co pamiętam, no poziomu życia powiedzmy. I tam ludzie właśnie pisali, że można, wiecie, jakby jeść tak mega zdrowo, że naprawdę produkty, wiecie, z najwyższej półki i tak dalej, a nic poza tym sobie nie kupować. I można też, że tak powiem brzydko, żreć same parówy takie najtańsze, wiecie, 15% mięsa i na przykład, nie wiem, kupować sobie coś tam innego. I często właśnie widzę, jak są jakieś takie filmy jedzeniowe czy coś, szczególnie widziałam to wcześniej u Ani Potaniości Blog, że właśnie ludzie bardzo krytykowali jej takie wybory jedzeniowe, że kiepsko, bo co to w ogóle za jakość i tak dalej, i tak dalej. I jakby rozumiem w pewnym sensie intencję, tak, że trzeba patrzeć na to, co się je, no bo jedzenie to jest nasze paliwo, więc chodzi też o to, żeby to paliwo było dobre. Ale też z drugiej strony mam takie wrażenie, że, znaczy wrażenie, jestem takiego zdania, że nie ma co w sumie wtykać nosa do cudzego portfela życia, I talerza. Niech każdy je co chce. Jakby to nie jest nasza sprawa. Wydaje mi się, że nawet tym, że ktoś wcina parówki 15% mięsa, nikomu krzywdy nie robi. Kolacja jest, jajka, buła i zielenina.